Nazywam się Mikołaj, jestem szefem airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was zgodnie z prośbami rower M T B i do tego elektryczny. Jak to u mnie nie jest to najtańsza sztuka na rynku, bo jest to model Specialized Turbo Levo Expert Carbon dwa tysiące dwadzieścia w cenie trzydzieści sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Sama nazwa wskazuje, przedni trójkąt ramy wykonany jest z włókna karbonowego. To, co ciekawe w tym modelu, to brak symetrii, to znaczy ten łącznik jest tylko z jednej strony, jak widzicie, z drugiej strony go nie ma, jest goły tłumik. To jest maszyna testowa z centrali, którą można wypożyczać, żeby zapoznać się z tym, jak ten model działa. To, co dalej ciekawego konstrukcyjnie tutaj w tym modelu, to bateria schowana w głównej rurze. Żeby się do niej dostać, odkręcamy tą osłonę, odkręcamy baterię, można ją wyjąć, wymienić na inną albo wyjąć do ładowania, jeżdżąc na drugiej baterii. Do obsługi silnika służy ta konsola. Tutaj ten silnik włączamy, startuje nam pasek pokazujący stan naładowania baterii i jednocześnie guzik pokazujący tryb wspomagania, jeden z trzech dostępnych. Tylny wahacz wykonany z aluminium, koła w tym modelu to dwadzieścia dziewięć cali. Sztyca Command Post w zestawie. Za tłumienie odpowiadają produkty Foxa. Z przodu jest to widelec pod dwadzieścia dziewięć o skoku sto pięćdziesiąt milimetrów, na goleniach trzydzieści sześć. Z tyłu jest to również produkt Foxa i jest to model Fox Float z trzypozycyjną regulacją o parametrach pięć, pięćdziesiąt dwa i pół na dwieście dziesięć. Łańcuch K M C, reszta napędu to jest mieszanka, przerzutka SRAMa, korba Praxisa, no to jest specjalna korba do rowerów elektrycznych, jak widzicie, z wysprzęgleniem, także zębatka się nie kręci. To jest konstrukcyjnie związane z zamocowaniem silnika tutaj w części centralnej. Silnik jest to Specialized dwa kropka jeden, jak podaje producent, zapewnia wspomaganie nawet do czterystu dziesięciu procent, czyli o tyle mm, może wspomóc naszą siłę, którą sami włożymy w jazdę rowerem. Także w zasadzie przy kołach dwadzieścia dziewięć cali i tak agresywnych oponach, również ze stajni Specialized. Z tyłu jest to Eliminator, a z przodu Butcher, to dobrze znana opona z rowerów do cięższych zastosowań.
No, przy, przy takich oponach, przy takim wspomaganiu i rozmiarze kół dwadzieścia dziewięć cali, to ten rower jest w stanie wjechać wszędzie, podejrzewam, pod nawet pionową ścianę. Z przodu jest to customowa zębatka trzydzieści dwa ząbki w technologii narrow wide, czyli co drugi ząbek jest szerszy, żeby łańcuch nie spadał. Tak jak mówiłem, zestawione jest to z tyłu z przerzutką SRAM X jeden jedenastobiegową, kasetą jedenaście siedemdziesiąt pięć też jedenastobiegową o przełożeniach dziesięć czterdzieści dwa. Koła dwudziestodziewięciocalowe na obręczach Roval Traverse dwadzieścia dziewięć, trzydzieści milimetrów szerokości. Ręcznie budowane koła na oponach tubeless ready, to znaczy możemy łatwo sobie przerobić te koła na, na tubelessy. Tylna opona w rozmiarze dwa trzydzieści, przednia opona w rozmiarze dwa sześć zapewnia potężną trakcję i ma jeszcze bardziej agresywny bieżnik niż, niż tylna opona. Aluminiowa kierownica. No tutaj trudno powiedzieć, że jest to model budżetowy, ale kierownica jest jeszcze aluminiowa, też Specialized'a, króciutki mostek znany z rowerów zjazdowych, też aluminiowy, fabryczne siodło Specialized Mid. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną tego modelu. Przy cenie trzydzieści siedem bez mała tysięcy to jakby ta biżuteria przykręcona do roweru może nie powala, ale tutaj główną cenę robi rama, system zawieszenia, no i oczywiście silnik z baterią. Zaraz sobie spróbujemy jeszcze zważyć tą maszynę. Sztycę obsługuje się manetką Command Post. Niezalecane jest raczej wieszanie tego roweru za siodło w ten sposób, w którym my go zaraz powiesimy, ale myślę, że na krótką chwilę jak go powiesimy, o, nie powiesimy go w ten sposób, bo nam się opiera przednim kołem o ziemię, więc trzeba go będzie jeszcze podnieść. Dobra, zawisł. No, zawisł mniej więcej. Waga pokazuje w okolicach dwudziestu jeden kilogramów. Możemy przyjąć, że dwadzieścia jeden sto ten rower waży, jak, jak popchnę przednie koło tak, żeby przestało opierać się o ziemię. W zasadzie można spróbować przesunąć jeszcze Uwagę, kawałek. No dobra, wstało i zawisło. Nawet więcej, dwadzieścia jeden pięćset. dwadzieścia jeden pięćset waży ten rower bez pedałów. No to niestety jest koszt silnika, baterii, całego tego systemu wspomagania. Ten rower w wersji bez silnika pewnie byłby w stanie ważyć jakieś siedemnaście kilogramów, także to wspomaganie waży pewnie w okolicach czterech do pięciu kilogramów. Musicie pamiętać, że takie rowery same z siebie są dosyć ciężkie, bo są to bardzo ciężkie zjazdowe fule. Jak widać, z przodu jest jedna zębatka, nie jest to rower przeznaczony w wersji bez silnika do podjeżdżania. Oczywiście w wersji wspomaganej jak najbardziej to podjeżdżanie będzie możliwe. E, świadczy o tym kaseta z tyłu, która jest do czterdziestu dwóch biegów i zapewnia takie tryby, na których można podjechać. Maszyna nie najtańsza, ale na pewno jedna z najdroższych. Gdybym szukał fulla elektrycznego w tym przedziale cenowym, to na pewno zwróciłbym na nią uwagę, bo jest to maszyna, która daje bardzo dużo frajdy z jazdy, jest bardzo dobrze dopracowana, w zasadzie nie zdarzają się na nią reklamacje, ewentualne części zamienne, dodatkowe baterie i inne rzeczy łatwo jest zamówić i dokupić, także warto zwrócić na nią uwagę. Dzięki za dzisiejszy odcinek, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co jeszcze dla Was nagrać i do zobaczenia.